O godzinie 4:50 rano oficer dyżurny otrzymał zgłoszenie o wybuchu, prawdopodobnie wybuchu gazu przy ulicy Górniczej 10 w Jedlinie-Zdrój. Na miejsce przybyła straż pożarna jako pierwsza oraz funkcjonariusze policji. Okazało się, że w budynku znajdowały się dwie ofiary śmiertelne, kobieta w wieku 80 lat oraz 63. Mężczyzna jeden trafił do szpitala. Nie wiadomo, w jakim jest stanie. Ewakuowano 25 osób.
Strażacy sukcesywnie sprawdzali wszystkie mieszkania. Ze względu na duże zadymienie była konieczność fizycznie ewakuacji przez strażaków tych osób. No, w wyniku też działań poszukiwawczych już w tych pomieszczeniach, które były objęte pożarem, strażacy natknęli się na dwie osoby poszkodowane. Były to dwie kobiety, niestety w wyniku tego pożaru poniosły śmierć.
Ja byłam na zewnątrz, jak był ten wybuch. I głównie od pani Jadzi z okna. A jak później się dalej to rozprzestrzeniło, to później, bo za długo było, byśmy dzwonili dwa razy, to straż zanim przyjechała, to przynajmniej te pół godziny jak więcej upłynęło. Bratanek pomagał, tam wodę polewał, żeby na korytarz ogień nie wyszedł. No troszkę.
A te dwie osoby, które zginęły,
Moja sąsiadka, to bo ona z tej strony mieszka i ta druga też jest moja sąsiadka, bo tyle czasu od 72, tu, od 70 roku tutaj mieszkamy razem. Pani Jadzia normalnie ona chora była na schizofrenię, po prostu nie wiem, czy leków jej zabrakło, czy jak, no nie wyobrażam sobie, co to może być.
a to u niej wybuchło?
Tak.
U tej pani, która zginęła, tak?
Tak. A później ta pani, co nad nią była, to po prostu nie wiem, jak to się stało, że ona też się spaliła.
Objęliśmy opieką wszystkich poszkodowanych, tych, których można, i te działania takie, które można podjąć w tej sytuacji, a więc dotyczące zabezpieczania im pobytu, posiłków i jakiejś opieki takiej bezpośredniej, która w takich momentach należy się każdemu.